Mordeczki, właśnie nadszedł ten czas, żeby wylosować na, następnego widza, najaktywniejszego widza tygodnia numer dwa. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli chce, jeśli ciebie nie wylosowałem, a chcesz, żeby ciebie, to możliwe jest, że w następnym tygodniu ciebie wylosuję. Zostaw po prostu, yy, wykonaj regulamin ten, co jest w opisie. Więc nie przedłużam, losuję. Gratuluję Tobie, WayZenero, że wygrałeś konkurs. Jeśli nie, Ty nie wygrałeś konkursu, a chcesz, żeby Twoje imię pojawiło się na liście, zostaw czerwony przycisk, napisz komentarz, zostaw łapkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Elo!